Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak zrobić idealny biszkopt. Będziemy bazować na podstawowych etapach robienia biszkoptu, ale pamiętajcie, żeby za każdym razem zrobić biszkopt dedykowany do konkretnego tortu, czyli jeżeli to będzie tort cytrynowy, zróbcie biszkopt cytrynowy. Jeżeli będzie to tort czekoladowy, zróbcie biszkopt czekoladowy albo kakaowy, żeby wszystko do siebie pasowało. Zaczynamy. Jajka, mąka najlepiej 450, 405, do tego mączka ziemniaczana i, co ważne, drobny cukier, żeby się nam bardzo ładnie rozpuszczał podczas ubijania. Jajka wybijamy pojedynczo i najlepiej, żebyśmy od razu oddzielali białko od żółtka. Oczywiście wszystkie składniki mam tej samej temperatury. To jest właśnie też jeden z czynników, który może wpłynąć na jakość biszkoptu. Jeżeli jajka wyciągnęlibyśmy z lodówki, by były bardzo zimne, trudniej rozpuszczałby się w nich cukier, trudniej by się nam napowietrzały i finalnie biszkopt mógłby nie być taki puszysty. Ubijam białka na średnich obrotach, żeby pęcherzyki, które powstają podczas ubijania, były równej wielkości. Jak zobaczę, że piana zaczyna mi powstawać z białek, wtedy zacznę dosypywać drobniutki cukier. Pamiętajcie o tym, że im drobniejszy cukier, tym szybciej się będzie rozpuszczał, dlatego używamy cukru drobnego. To co? Lecimy! Dobrze, słuchajcie, teraz zobaczymy. Zobaczcie, jak bardzo ładnie nam ubiło się białko. Białko ma taką piękną, perłową poświatę. Teraz będziemy ubijać dalej, ale stopniowo będziemy dodawać żółtka. Jedno po drugim. Słuchajcie, mamy już ubite całe jajka. Tą metodą zrobisz najlepiej ubite jajka do rolady, do ciasta drożdżowego. Ubijesz zdecydowanie lepiej jajka, osobno ubijając najpierw białka, później dodając żółtka. I to jest jeden z ważniejszych etapów, jakie mamy przy robieniu biszkopta. Żeby zrobić biszkopt, bardzo dobry biszkopt, wystarczyłoby, żebym połączył mąkę pszenną i mączkę ziemniaczaną, ale Ja lubię, jak biszkopt jest wilgotny, nie jest za bardzo suchy, dlatego do biszkoptu dodaję odrobinę oleju, kilka łyżek wody. Podczas pieczenia będzie robiła się z wody para, będzie mi ładnie, równo podnosiła cały biszkopt do góry. Ale żeby olej nie popsuł mi struktury mojego biszkoptu, dla pewności dam troszeczkę proszku do pieczenia. Przesieję wszystkie wymieszane suche składniki. Przesiewanie to nie tylko sprawdzanie, czy w mące nie ma zanieczyszczeń, ale też napowietrzanie mąki. I teraz delikatnie łączymy suche składniki z jajkami. Nie męczmy tej masy tak bardzo mocno. Powiedzmy, że wymieszane. Dodam teraz 2 łyżki wody, 2 łyżki oleju słonecznikowego, rzepakowego. To sprawi, że ten biszkopt będzie naprawdę wilgotny. Formę dla bezpieczeństwa wyłożyłem sobie papierem do pieczenia. Chodzi o to, że jakby biszkopt naprawdę bardzo ładnie rósł, to nie wyleci z formy. Przekładam całą masę. Delikatnie wygładzam. Temperatura 170 stopni, czas pieczenia 40-45 minut. Ja wstawiam biszkopt do piekarnika, a wy w międzyczasie będziecie mogli sprawdzić dokładną recepturę na idealny biszkopt. 40 minut minęło. Sprawdzimy wykałaczką, czy biszkopt się już w środku upiekł. Jest ok. Wyłączę piekarnik, ale biszkoptu jeszcze nie wyciągam. Zostawię go tak z 5-7 minut, żeby sobie w temperaturze doszedł do siebie i dopiero wtedy wyciągnę go z piekarnika. Zobaczcie, tutaj mam przygotowane biszkopty. Tu jest biszkopt, który celowo zamieszałem bardzo mocno i zobaczymy, porównamy, czy troszeczkę się różni od tego biszkoptu, który za chwilę wyciągnę z piekarnika. Jeżeli planujecie zrobić tort, to na pewno wiecie to z wyprzedzeniem. Zróbcie biszkopt dzień wcześniej. Niech on ładnie dojdzie do siebie. Zawincie go w folię i wstawcie do lodówki. Wtedy ta skorupka, która podczas pieczenia biszkoptu jest chrupiąca, będzie miękka i śmiało będzie można ładnie pokroić nasz biszkopt. I nawet nie musimy za bardzo nakrapiać tego biszkoptu. Zobaczcie, forma jest jeszcze gorąca, ale to co? Spróbujemy odpiąć. Powinno nam wyjść.
I zobaczcie, porównamy z naszym biszkoptem, który bardzo mocno i bardzo energicznie mieszałem. Tu ewidentnie widać, że ciasto się zapadło, nie jest tak ładnie wyrośnięte. Tutaj jest ładnie wyrośnięte, puszyste, środek się nie zapadł. I słuchajcie, jest jeszcze jeden patent. Odwracam go, o, właśnie tak, i zostawiam w takiej pozycji do wystudzenia. To powoduje, że te moje biszkopty są wszystkie równe. Zobaczcie, to już jest ewidentnie różnica, bo warstwa jest równa, biszkopt jest stabilny. Myślę, że z nim będzie wszystko ok. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, zasada. Jeżeli chcecie zrobić wysoki tort, to lepiej zrobić dwa biszkopty niskie i z dwóch biszkoptów składać, niż piec jeden bardzo wysoki biszkopt. Chcę spróbować jednak przeciąć ten biszkopt, jak on wygląda w środku. Musicie wiedzieć, że on jest bardzo świeży, nie jest już gorący. Zobaczcie, jak ładnie wygląda, jaki jest puszysty. Jest ok, ostry nóż, możemy działać. Spróbujcie tego przepisu, zróbcie tort na tym biszkopcie i zobaczycie, że taki klasyczny biszkopt tylko z mąki, jajek i cukru nie powinien być porównywany z biszkoptami, które są robione celowo do danego ciasta. Spróbujcie zrobić ten biszkopt. Przejrzyjcie playlistę z ciastami i tortami. Może się zainspirujecie jakimś ciastem i będziecie chcieli wypróbować właśnie ten biszkopt do danego ciasta. I na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarze i do zobaczenia następnym razem.